Hej, witajcie, tu Ula Kamińska i 30 tysięcy dni. Zapraszam Was na dzisiejsze nagranie, w którym powiem trochę o toksyczności. Gdzieś znalazłam ostatnio, że słowo toksyczny otrzymało tytuł słowa roku 2018, to chyba było, przez redakcję słowników oksfordzkich, czyli to było słowo angielskie, słowo toxic, które właśnie uznano, że było najczęściej używanym słowem w tym roku 2018. I można powiedzieć zresztą w polskim języku również, że to słowo już na pewno od iluś ostatnich lat weszło tak na stałe do naszego języka i zaczęło być używane bardzo powszechnie. Na tyle powszechnie, że możemy wręcz sobie nie zdawać sprawy, że jeszcze 10 lat temu, 15 lat temu czy 30 nikt tego słowa w takim powszechnym użyciu nie stosował. I słowo to pochodzi jako taka ciekawostka z łaciny toxicon pharmacon. Myślę, że tak chyba się to mówi. I była to nazwa trucizny, którą Grecy smarowali strzały, które używali przeciwko swojemu wrogowi. Więc można by powiedzieć, że toksyczny właśnie to taka zatruta strzała. Więc chcę teraz trochę powiedzieć właśnie o tym, co nazywamy toksycznością w relacji. I myślę, że jest to bardzo ważna wiedza, którą należy mieć, żeby być w stanie wziąć odpowiedzialność za siebie w relacjach. A wzięcie odpowiedzialności za siebie jest kluczowe do tego, żeby mieć suwerenne życie. Czyli takie, jakie nam się przynależy jako osobom dorosłym. Dziecko jest zależne, warto o tym naprawdę pamiętać. I jeszcze nie ma tej sprawczości, jeszcze nie jest odpowiedzialny za siebie, w związku z tym jeszcze nie decyduje również o sobie i jeszcze nie jest suwerenny. Właśnie funkcjonuje, żyje w tej zależności. Więc jest bardzo ważne, żeby ja jako dorosła osoba była w stanie rozpoznawać różnice, kiedy ja operuję na zależności dziecka, kiedy na suwerenności osoby dorosłej, co oznacza ta suwerenność, co wchodzi w jej skład i w związku z tym, jak mogę się jej uczyć i ją poszerzać w swoim dorosłym życiu. W relacjach zawsze jest tak, że pokazują się jakieś rzeczy o tych obu osobach, które są w danej relacji. I kiedy mówię, że pokazują się rzeczy o tych obu osobach, to absolutnie nie jest tożsame z tym, że mówię, że obie osoby są winne. W ogóle zauważyłam, że kiedykolwiek mówię, że coś się pokazuje o obu osobach, że ja jestem odpowiedzialna za siebie w relacji, że dwie osoby w związku, każda z nich jest odpowiedzialna za samą siebie, to zauważyłam, że jest to czytane, odbierane, rozumiane w taki sposób, jakbym mówiła tym samym, Że dwie osoby w związku, bez względu na to, co tam się dzieje, są tak samo winne. Natomiast chcę od razu zaznaczyć, że to są inne rzeczy. Będę próbowała w tym nagraniu i w kolejnych pokazywać, na czym polega ta różnica, co oznacza tak naprawdę być odpowiedzialnym za siebie i suwerennym w swoim życiu. I jako taką pierwszą rzecz chcę powiedzieć, że toksyczne mogą być różne sposoby działania, operowania wobec drugiej osoby, w jakiejś interakcji z nią, w relacjach, ale również za toksyczne możemy uważać, kiedy jakaś osoba w danym związku, w relacji, to nie muszą być tylko relacje romantyczne, relacje takie miłosne, ale w ogóle relacje międzyludzkie, kiedy w danej relacji osoba nie bierze za siebie odpowiedzialności. To wtedy się przejawia przerzucaniem właśnie na przykład odpowiedzialności za siebie na kogoś, co jest zawsze fikcyjne, dlatego że nikt nie może, nie jest to możliwe faktycznie być odpowiedzialnym za drugą dorosłą osobę. Dlatego, że odpowiedzialność wiąże się ze sprawczością i decyzyjnością. Jestem odpowiedzialna za dziecko swoje, dlatego że właśnie ono jest zależne ode mnie. Ja decyduję o nim. Ja mam obowiązki wobec tego dziecka i to jest moja odpowiedzialność za nie, ale mam również prawa wobec niego. Mogę mu powiedzieć, czego nie może robić na przykład. I to jest druga strona medalu tego, co nazywamy odpowiedzialnością. Czyli mam prawa i mam obowiązki, mam decyzyjność, mam sprawczość wobec tej osoby, za którą jestem odpowiedzialna. Więc zobaczcie, nie mogę, nie jest to możliwe, żebym była rzeczywiście odpowiedzialna za inną dorosłą osobę i ona również nie może być odpowiedzialna za mnie. Jeżeli ja będę próbowała albo ktoś inny zrzekać się swojej odpowiedzialności za siebie jako dorosła osoba, to to już jest pewien element toksyczności w relacji. Często widzimy to w relacjach takich na przykład dorosłe dziecko-rodzic, kiedy rodzic zrzeka się jakby swojej odpowiedzialności za siebie, przerzuca to niejako w ręce tego dziecka, dorosłego już, a to dziecko często czuje się, jakby było odpowiedzialne za tego rodzica, zapominając albo może nie zdając sobie z tego sprawy, że jest to niemożliwe. Dlatego, że tutaj zazwyczaj mamy do czynienia tylko z tą jedną częścią, czyli że dziecko dorosłe czuje, jakby miało jakieś obowiązki wynikające z tej rzekomej odpowiedzialności za rodzica, Ale nie jest za nie odpowiedzialny, bo nie ma żadnych praw. Nie może pójść do rodzica i powiedzieć: dobrze, okej, w takim razie jestem za ciebie odpowiedzialna, odpowiedzialny, no to ty od dzisiaj nie możesz robić tego, a w zamian za to od dziś będziesz robić to czy to w taki, a nie inny sposób. Nie masz takich praw, nie masz takich praw. W związku z tym nie jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna za żadną inną dorosłą osobę. Ale również w związku z tym nikt nie jest odpowiedzialny za ciebie. I to jest nasze prawo, obowiązek i przywilej w dorosłości, żeby wziąć pełną odpowiedzialność za samego, samą siebie. Chcę też tylko jeszcze powiedzieć, że w tym nagraniu i w tych kolejnych kilku, chyba że powiem, zaznaczę, że jest inaczej, nie będę mówiła o takich relacjach, w których jest przemoc fizyczna i zastraszanie, bo to wymaga innego podejścia. Tutaj w tym nagraniu chcę powiedzieć o takich relacjach, w których mamy do czynienia z sytuacjami, wobec których często czujemy się zdezorientowani, że nie jesteśmy pewni, o co tu chodzi, co tu jest co, co tu jest kogo i jak się do tego odnieść. Warto też pamiętać, że jeżeli mówimy o toksyczności w relacji, to oczywiście są pewne toksyczne zachowania, z którymi ktoś do tej relacji może przychodzić, ale zazwyczaj jest to taki trochę taniec osób. Zazwyczaj tam właściwie musi być obecny jakiś element takiego układu toksycznego, że nawet jeżeli ja mam poczucie, że ktoś, ta druga osoba, partner właśnie, czy rodzic, czy jakaś inna osoba z mojego otoczenia stosuje jakieś toksyczne zachowania wobec mnie, to warto pamiętać, że ja naprawdę, naprawdę mam możliwość, żeby tej toksyny do siebie nie dopuścić. Oczywiście to wymaga wiedzy mojej, żeby być w stanie nazwać, zidentyfikować, wyodrębnić to zachowanie, które można by nazwać potencjalnie toksycznym, oraz druga część to wymaga ode mnie właśnie wzięcia tej odpowiedzialności za siebie. Odpowiedzialność za siebie w relacji będzie trochę wyglądała na takiej zasadzie, tak jeżeli miałabym to powiedzieć w takim bardzo dużym skrócie, że ja nie stoję wobec tej drugiej osoby i nie płaczę, nie jęczę, nie rozpaczam, czy nie wykłócam się, że czemu ty mi to robisz. Załóżmy, że właśnie jakaś inna osoba działa wobec mnie w taki sposób, który ja jestem w stanie już zidentyfikować jako potencjalnie toksyczny, dysfunkcyjny. I ten element z kolei wzięcia odpowiedzialności za siebie będzie oznaczał, że ja nie stoję wobec niej właśnie nie robiąc tych rzeczy, że czemu ty mi to robisz, dlaczego mnie tak traktujesz? Nie stoję tam, nie próbuję dawać całej swojej uwagi przez godziny, dni, miesiące lub lata, próbując zrozumieć, dlaczego on, ona mi to robi. Dlaczego on, ona mi to robi.
Tylko wzięcie odpowiedzialności za siebie oznacza, że właśnie identyfikując, będąc w stanie nazwać to zachowanie, stojąc wobec tej drugiej osoby, widząc, jak ona działa, co ona robi wobec mnie, przekierowuję wektor uwagi na siebie, próbując zobaczyć, co w związku z tym, co się tutaj dowiedziałam, co w związku z tym, co tutaj zobaczyłam, chcę zadecydować o sobie. To trochę tak, jakbyś była w pokoju, w którym ktoś zachowuje się w sposób, którego ty nie chcesz. Nie chcesz być w otoczeniu takiego zachowania. Nie chcesz być tak traktowany, traktowana. I zamiast stać tam i zastanawiać się, dlaczego, ale dlaczego ta osoba tak robi, a może ona chce, nie chce, ze złej, dobrej woli, z niewiedzy, wiedzy, to po prostu nazywasz, możesz nazwać na głos to, co tutaj widzisz, to, co tutaj się dzieje i zobaczywszy, jaka jest reakcja tej drugiej osoby, czy ona to słyszy, bierze pod uwagę, ma to na nią jakiś wpływ, wpływ na to, jak się zachowuje, przestaje tak się zachowywać, nie przestaje. Czyli możesz nazwać to, co widzisz, patrzysz, jak ta druga osoba reaguje i na podstawie tego, co znowu widzisz, decydujesz o sobie, czy chcesz tu zostać w tym pokoju z tą osobą, czy nie. To jest taka metafora tego, o czym chcę tutaj mówić, jeżeli mówię o odpowiedzialności za siebie w relacjach z innymi ludźmi. I znowu, jeszcze raz chcę podkreślić, że kiedy ja mówię o odpowiedzialności za siebie, to nie oznacza, że obwiniam ofiarę, czyli że ktoś może czuje się ofiarą toksycznych zachowań, czy ofiarą jakichś narcystycznych sposobów zachowań drugiej osoby. I że ja tutaj mówię, że każdy jest odpowiedzialny za siebie, czyli co, że znowu, mając pomieszane te pojęcia odpowiedzialności i winy, może to słyszysz, że ja ci teraz mówię, że jeśli jesteś odpowiedzialny za siebie, to też jesteś winny sam sobie. Jesteś sam sobie winna, jesteś sam sobie winien. Naprawdę to jest bardzo powszechne, że spotykam się z tym, że to jest właśnie tak słyszane, że odpowiedzialność i wina są utożsamiane, traktowane jakby to te dwa słowa znaczyły to samo. I to jest wielkie nieporozumienie, które wprowadza nam ogromne zamieszanie wewnętrzne. Kiedy ja mówię o odpowiedzialności za siebie, to mówię to po to, żeby być w stanie móc stanąć na własne nogi wreszcie. Więc podsumowując ten fragment, ten element, o którym tutaj teraz mówię, w relacjach, w związkach każdy jest odpowiedzialny za swoje zachowanie, za swój udział W tej dynamice relacyjnej ja jestem odpowiedzialny za to, co ja robię, jak ja się zachowuję, co ja mówię, a druga osoba jest odpowiedzialna za to, co ona robi, jak ona się zachowuje, w jaki sposób ona się komunikuje. W relacjach nikt nie jest winny. Zapraszam Was naprawdę do tego, żeby przestać szukać winnego, żeby przestać próbować decydować, kto tu jest winny, bo może Wam to zająć całe lata, bo będzie to wywoływało w Was duży dysonans poznawczy, bo będzie w Tobie ta część, która będzie mówiła: ej, a może to jesteś Ty winna, bo zobacz, wczoraj tak się zachowałaś, że też zaczęłaś na niego wrzeszczeć. I będzie Ci mówić: ej, a może to Ty jednak jesteś winny, bo tydzień temu też ją potraktowałeś w taki czy inny sposób. Ale potem obudzisz się następnego dnia, albo po sytuacji, w której poczułeś się źle potraktowany. Może właśnie było jakieś zastosowana manipulacja wobec ciebie i na tej fali, może oglądając właśnie jakieś nagrania w internecie o manipulacji czy o narcyzmie, stwierdzisz, nie, to ona jest jednak winny, to ona jest jednak winny, ale potem za parę godzin czy na następny dzień i tak dalej. To jest naprawdę coś takiego, co się może nigdy nie kończyć. Albo jeżeli w końcu uznasz, stwierdzisz, nie, nie, to jednak ona jest winny, na pewno, na 100%, mam już tyle jakby danych, dowodów i tak dalej. I wychodzisz z takiej relacji na takiej fali, ale nigdy nie zostawiasz tej kategorii winy, to żeby móc dalej funkcjonować, żeby cię gdzieś nie dogoniła po miesiącach czy po latach taka fala zwrotna tego, co się wydarzyło, to będziesz musiała przez lata, może i całe swoje życie utrzymywać ten werdykt winna, winny na różne sposoby. A to ostatecznie nie służy mi, nie służy tobie, nie służy nam psychicznie, naszemu wnętrzu, nie służy, byśmy mogli stanąć na własne nogi i pójść do przodu tak naprawdę w pełni. Więc kiedy mówię, że nikt nie jest winny, to nie mówię, to nie oznacza, że nikt nie jest odpowiedzialny. Czyli na zakończenie tej pierwszej części jeszcze raz powiem, zostaw kategorię winy, jeżeli chodzi o relacje, nie szukaj winnego, przestań używać w ogóle tego słowa, a zacznij używać często, nieustannie słowa odpowiedzialny, odpowiedzialna. Kto tu jest za ten fragment, za to zachowanie odpowiedzialny? I nawet nie często za całą sytuację, ale kto w tej sytuacji danej był za co odpowiedzialny.
Ja zawsze za siebie, to druga osoba zawsze za siebie i swoje zachowanie. Gdy będziecie tak patrzeć na życie, na relacje, to zaczną wam się pewne rzeczy bardzo upraszczać. Bo często to, z czym wychodzimy z traumy relacyjnej, traumy dzieciństwa do związków w dorosłości, to jest ogromna dezorientacja. Że osoby już nie wiedzą, co jest co. Ja się spotykam z tym nieustannie, kiedy pracuję z osobami na sesjach, sama przez to przechodziłam, że to się wydaje tak strasznie skomplikowane, tak strasznie skomplikowane być z drugą osobą w jakiejś bliskiej interakcji, że traci się poczucie właśnie gruntu pod nogami. I to, do czego ja Was zapraszam, to jest taka droga do odzyskania tego poczucia widzenia. Jest to sposób na uproszczenie rzeczywistości i funkcjonowanie w takich zdrowych ramach, w których jako efekt tego nie będziesz musiała już w siebie wątpić i w to, co widzisz, kiedy będziesz wracał, wracała do tego sposobu widzenia i postrzegania tego, co się w Twojej relacji lub relacjach z innymi ludźmi dzieje. To jest taka pierwsza część. Zapraszam już Was teraz na kolejne. Dziękuję za wysłuchanie. Zostawcie proszę komentarz. Każdy, jakikolwiek komentarz, który do Was przychodzi, który będzie w jakiś konstruktywny sposób odnosił się do tego, co tutaj mówię, więc również jeżeli macie wątpliwości lub nie zgadzacie się z tym, to jak najbardziej proszę Was o zostawienie śladu po sobie. Dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj jesteście. Jeżeli myślicie, że komuś taka treść również mogłaby się przydać, to zapraszam do podzielenia się tym nagraniem. Zapraszam zawsze do subskrybowania tego kanału, bo to jest dla mnie bardzo duża, ważna informacja, że to ma dla kogoś wartość i jest to wspierające przez to dla mnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, ściskam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia już wkrótce. Pa!